Siemanko, w pierwszym odcinku na razie jak yy, serii update'a yy, i wyszła już chyba wersja jeden cztery ileś, więc się tu pobawiłem już na game modzie. Jak było widać, gdzieś tu sobie latał nietoperz, ale chyba sobie już poleciał. A ja też umiem latać na game modzie. Nietoperz miał game moda. <laughs> O, tu leciał. O, nietoperz dodali, jak widać. Tak, to ja wam powiem, co dodali. Yy, magiczną latarnię, która świeci. Chociaż jeszcze nie wiem, jak się to robi, bo robię to na game modzie i sam jeszcze tego nie ogarniłem. Dobra. Pierwsze, co tutaj jest, to dodali brukowy murek i omszony brukowy murek. Yy, to ja chcę go przetestować, jeszcze go nigdy nie robiłem. Nim. Yy, aha, to takie coś. Teraz to. Aha, to takie coś. Gdzie to przeskakiwać? O, nie idzie, to fajnie. Dobra. W następnym dodali. Yy, trochę zmienili teksturkę. Tutaj widzę, że nic nie dodali. Yy, kowadło dodali. Yy, ramka na przedmiot. Doniczkę. I czaszka na przykład szkieleta. Ja też jeszcze nie wiem, do czego to służy, więc... Aha, czaszka tak dla ozdoby. To mam tu gdzieś. Yy, to też mam już gdzieś. Yy, I tu jest doniczka. Prawdopodobnie, gdy się weźmie tu kwiatek, to można go zasadzić. I to jest prawda. Yy, potem można dać obrazek. Jeżeli się na niego kliknie, przedmiot się nagle tam pojawia. Po następnym kliknięciu, oczywiście prawym, yy, się obraca. Dobra, obrazek mi zniknął. Yy, co następne? Dobra, te kowadło. Nie wiem jeszcze, na czym to polega, ale tutaj coś idzie. Napraw i nazwij. Yy, to ja sobie to naprawię. Diamentowy miecz. Plus diaks. Yy, koszt ulepszenia jeden. Yy, to ja sobie tutaj na przykład zmienię na ulubiony. Ok. I to biorę. I oczywiście mam tutaj miecz o nazwie ulubiony. I jest odnowiony. A chwila, zabiję Gacka. Chodź tu, chodź tu. Nie ma go. Dobra. Mam to gdzieś. To już wiecie, do czego służy kowadło. Oto do czego. Yy, następnymi rzeczami yy, jest tutaj. Tutaj jeszcze nie patrzyłem, więc tutaj nie wiem, czy coś jest dodane, ale o, przycisk drewniany. Czyli, że normalny drewniany przycisk, że się... O, to nie to. <laughs> Później wam pokażę. Że się stawia i ma dokładnie takie zastosowania jak ten poprzedni. Czyli, że się kładzie i się otwiera. Yy, Co następne? To już nic. Transport. Yy, jak jest siodło i marchew na patyku, można stworzyć świnię i dodali, że można nią sterować. Osiad osiedlam i normalnie to by chodziła sobie tam, gdzie chce. Yy, znaczy nie chce, no. Czyli jak się bierze marchewkę, to idzie tam, gdzie my, yy, my chcemy. Pomiędzy płotkami. Oczywiście kieruje się nią yy, myszką. Ja dopiero co od